Obywatele Ukrainy dziś wyjątkowo potrzebują pomocy. Nie tylko gestów solidarności, ale konkretnego materialnego i rzeczowego wsparcia. Dlatego z pomocą ruszył klub piłkarski Chemik Police. Przed meczem inauguracyjnym rundy wiosennej zorganizował zbiórkę artykułów higieny osobistej, koców oraz artykułów szkolnych.
Mam otwarte serce dla Ukrainy, przeciwstawiamy się mocno wojnie, stop wojnie, jesteśmy bardzo pokojowo nastawieni i mam nadzieję, że ten reżim bardzo szybko się skończy. My, pracownicy klubu, trenerzy, również włączyliśmy się w akcję. Oprócz tego, że zbieramy dary, również przeznaczamy określoną kwotę na zakup niezbędnych rzeczy dla osób przebywających z Ukrainy.
W akcję niesienia pomocy mocno zaangażowała się Grupa Azoty Police, partner główny klubu piłkarskiego Chemik Police.
Konrad Data, numer 10, Michał Janowski, numer 15, kapitan zespołu Emil Andrzejewski, numer 16, Patryk Michaleczko, numer 18, Dawid Szala, 26, Manuel Ponce Garcia, numer 75 i Dominik Dąbrowski, numer 77.
Zakłady Chemiczne Police, zarówno jak cała grupa, bardzo mocno włączamy się w całą akcję pomocy uchodźcom wojennym z Ukrainy. W całości cała grupa przeznacza 1 000 000 złotych, ośrodki wczasowe, hotele, którymi dysponuje grupa. My tu Zakłady Police, jako Zakłady Chemiczne Police partycypujemy również finansowo w tej pomocy, organizujemy również zbiórki w naszych obiektach dla uchodźców.
Przed chwilą sędzia główny pan Piotr Bieniek rozpoczął dzisiejsze
No i tutaj dzisiaj też staramy się wesprzeć, można tak powiedzieć, i moralnie wszystkich Ukraińców walczących o swoją ojczyznę.
W geście solidarności tuż przed spotkaniem z drużyną Dąb Dębno oba zespoły wyszły na murawę z banerem Nie dla wojny i flagą Ukrainy, która od 24 lutego dzielnie broni się przed atakiem Rosji. W ten sposób zawodnicy, partnerzy i kibice oddali hołd walczącej Ukrainie. Pierwsze ligowe spotkanie zakończyło się wynikiem 2-1 dla zespołu Dąb Dębno. Tydzień później żółto-zieloni rozegrali mecz z drużyną Hutnik Szczecin, remisując 3-3.